Jak co roku organizujemy Powiatowy Dzień Dziecka, tym razem w Chmielowicach, w ubiegłym roku był w Turawie. Zapraszamy na nie dzieci z naszych trzech domów dziecka, razem z wychowawcami, z dyrekcją, rodziny zastępcze ze swoimi dziećmi.
Wszyscy się cieszymy, że w naszym przepięknym, zabytkowym parku właśnie pan starosta i pani starosta zdecydowali, że odbędzie się Powiatowy Dzień Rodzicielstwa Zastępczego i Dzień Dziecka dla wszystkich rodzin z całego powiatu i domów, i trzech domów dziecka. Dzieci mamy obecnie 15 i te nasze właśnie dzieci, które mieszkają tu na co dzień, mają codziennie okazję oddychać tym świeżym powietrzem i odpoczywać w cieniu tych pięknych drzew. Dlatego cieszymy się, że dzisiaj więcej dzieci ma okazję odpoczywać, oddychać świeżym powietrzem, bawić się i czerpać dużo radości z tego dnia.
Uwaga, do góry! I każdy przechodzi na drugą stronę. Uwaga, przez środek, tak, bo tam niebezpiecznie. Dobrze, udało wam się.
Dzisiaj jest dzień 30 maja, czyli Dzień Rodzicielstwa Zastępczego, dlatego też chcieliśmy wyjątkowo uczcić ten dzień oraz zbliżający się Dzień Dziecka, żeby wszystkie dzieci się cieszyły, to jest nasz pierwszy cel. I na pewno chcieliśmy uczcić trudną misję rodzicielstwa zastępczego. Jest to wyjątkowy dzień, wyjątkowe rodziny. Chcielibyśmy również, żeby tutaj nasze powiatowe rodziny się integrowały, żebyśmy tutaj wspólnie wyznaczali sobie cele, jakie powinniśmy zorganizować, jakie są najważniejsze potrzeby dla rodzin zastępczych i dla dzieci z powiatu opolskiego.
Bardzo serdecznie witam panią Leonardę Płoszaj, wicestarostę opolskiego, panią Magdę Fleszar, rzecznika starostwa opolskiego i panią Iwonę Reinhardt, Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, pani, która oczywiście jest również współorganizatorem tej całej imprezy. Bardzo cieszymy się, że już Państwo zdążyliście dojechać, bo obawialiśmy się, że jest to troszeczkę za wcześnie. Mam nadzieję, że będziecie się Państwo świetnie bawić. Przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji, mnóstwo konkursów. Bardzo zachęcam wszystkie dzieci i rodziców do wzięcia udziału. Są cenne nagrody, więc warto, proszę brać udział. Główna nagroda jest naprawdę Bardzo ciekawa. Nie wiem, czy mogę zdradzić, panie Michale?
Tak, już można, To jakby będzie od piątej, kiedy ruszą i klauni, i rycerze.
Można. Dobrze.
Ale można już zdradzić, co to będzie.
Główna nagroda to jest przelot balonem dla dwóch osób. Mam nadzieję, że podoba się.
Witam Was, drogie dzieci, bo to Wasze święto za chwilę, ale połączyliśmy je razem z Dniem Rodzicielstwa Zastępczego. Dzieci w naszym powiecie są dla nas najważniejsze. Staramy się, aby uczcić przynajmniej to święto dla Was, zrobić uroczystość specjalnie dla Was, w której będziecie się bawić, szaleć w pełni radości, uśmiechu, konkurencje w różnych dyscyplinach, ale myślę, że to taka walka będzie przyjemna, integracyjna, będziecie się poznawać, bo wiem, że tu są dzieci z pozostałych naszych domów, Domu Dziecka w Turawie i Tarnowie Opolskim. Życzę Wam wszystkim naprawdę pięknego, pięknego popołudnia. Myślę, że deszcz nie będzie padał, że zdążycie się bawić i korzystać ze wszystkiego, co Wam zaproponowaliśmy. Starostwo Powiatowe przygotowało nagrody. Myślę, że będziecie usatysfakcjonowani nimi. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, pomyślności, zdrowia, spełnienia swoich najskrytszych marzeń, oczekiwań co do domu, co do szkoły, do końca roku szkolnego. Już teraz możemy się nie spotkać do końca roku szkolnego. Życzę Wam samych dobrych ocen i wymarzonych wakacji. A dzisiaj bawcie się pięknie. Wszystkiego dobrego.
Jest taki taniec, w którym można się leciutko... O, i pani usłyszała taniec, już nie ma. Od razu. Proszę się nie bać od razu. Dobrze, słuchajcie, rozgrzejemy tylko dwie nogi, dobrze? Trzeba zrobić taki ruch, trzeba dwa razy tupnąć w ziemię. Dacie radę? Tup, tup. To strasznie proste, nie? Dwa razy klepnąć kolanka. Dwa razy klasnąć. Złapać ręce w ten sposób jak do kazaczuka i się obrócić. Super proste. Myślę, że dacie radę. I obracamy się. Nogi. Obracamy się. A teraz robimy haczyki. Z kim, kogo mamy w okolicy? Wiem, jak się robi haczyki, obracamy się. I w drugą stronę. Uwaga, nogi. Kolanka. Ręce. I obrót. Nogi. I obrót. I haczyki. Jeszcze, jeszcze haczyki. Uwaga, jeszcze raz nogi. I obrót.
Nogi. I obrót. I haczyki jeszcze. I drugą. A pani starosta, widzę, też zatańczy. Teraz to. I obrót. Jeszcze raz nogi. I haczyki. Bierzemy kogokolwiek. Zmiana pary. Zmiana pary. I jeszcze raz nogi. I obrót. I jeszcze raz haczyki. I zmiana pary. I jeszcze raz nogi. I obrót. I nogi. I obrót. I jeszcze raz haczyki. I drugą stronę. I uwaga, ostatni raz nogi.